Witajcie w następnej degustacji. Tym razem mam piwo browaru Hop Stuff DDH Pils. 5% alkoholu. Czyli co, no, pilsner, tak? Ale tutaj mają literkami pisze Pale Ale Beer. Więc to jest po prostu Pale Ale, to nie jest Pils. Składniki. A, to jest piwo. Tu piszę, to jest piwo. This is beer. Ingredients, czyli składniki: woda, słód jęczmienny, pszenica, owies, chmiele i drożdże. No dziwny skład na pilsnera, nie uważacie? Jeśli chodzi o chmiele, to użyli mandarinę Bavaria i Huell Melon. No i zobaczmy. Piana była duża, bardzo duże nasycenie, ogromna piana się zrobiła, jak nalewałem. Zresztą, o, zobaczcie. Ogromna. Tu bardzo ładnie malusieńkie, ale tu od góry zaczyna się robić ogromne, ogromne, ogromne. I później znika. Słomkowa barwa, opalizująca. No, lekko mętne jest. Bardzo ładnie to wygląda. Ogólnie bardzo ładnie to wygląda, nawet teraz. Aromat cytrusowy, lekka słodycz, mandarynka, trochę cytryny. Bardzo cytrusowy, bardzo fajnie. Może nie jest ogromny, ale naprawdę od razu wiesz, że to jest mandarynka. Bardzo przyjemne. A to chyba mandaryna Bawaria tak pachnie. No, spróbujmy. O! No tak, no tak. To piwo nie smakuje jak pilsner. Zdecydowanie. Nawet pomijając te cytrusowe aspekty. Jakby to wytłumaczyć, no.
Odbiór w jamie ustnej jest taki, jakbyśmy pili Pale Ale. Może właśnie przez te dodatkowe słody. Jest tak welwetowo, aksamitnie, ciągnąco troszeczkę od owsa. Są takie drobniutkie jakieś ziarnistości z pszenicy. Jest lekka warstwa właśnie tych słodów jęczmiennych, bardzo ładnie. Ale ogólnie daje to takie wrażenie, jakbyśmy pili Pale Ale. Nie ma tej takiej klarowności, jakby to powiedzieć, przejrzystości pilsnera na jedynie słusznym słodzie jęczmiennym. No jest takie dziwne uczucie. No, jakbym miał na przykład to piwo zakwalifikować, nie? Zaklasyfikować i była to piwo zagadka na przykład, że miałbym odgadnąć, to bym nie odgadł. To wcale nie smakuje jak pilsner. Pale Ale z cytrusowymi aromatami, dużo mandarynki, bardzo dużo mandarynki, nawet w smaku. Zestów jest dużo, cytrynka, goryczka grejpfrutowa i dużo takiej właśnie tej białej skórki albedo też jest bardzo wysoka, jest goryczka, bardzo przyjemnie jest ogólnie, bardzo pijalne jest to piwo, ale nie powiedziałbym, że smakuje jak pilsner. Nawet w słabej warstwie słodowej, no bo oczywiście użyli innych chmieli. To może jednak to jest ale. Przyjemne, bardzo pijalne, prawie że sesyjne, no 5% alkoholu, także trochę za dużo na sesyjność, ale chce się pić. Chce się to dalej pić, bardzo fajnie. Mam tylko problem z klasyfikacją, dlaczego napisali Pils, a pod spodem Pale Ale. No nie wiem. Łatwo dostępne w Tesco, także jeżeli ktoś pił, to proszę o komentarze. No, ja bym tego nie nazwał Pilsem, no, niestety. Ale fajne piwo ogólnie, bardzo przyjemne w odbiorze, niesamowicie pijalne, że chciałoby się następne wypić i następne.
Piwo samo w sobie jest bardzo fajne. Mam tylko problem z klasyfikacją. Niemniej jednak, mam nadzieję, że film się Wam podobał. Także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. Pamiętajcie o przycisku notyfikacji w kształcie dzwoneczka, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, tak że będziecie na bieżąco i nie opuścicie żadnej nowej, ale degustacji. Wasze zdrowie. Cheers!